Remont stadionu rozpoczął się kilka miesięcy temu. Na plac budowy wjechał ciężki sprzęt. Robotnicy usunęli dotychczasową murawę, zamontowali drenaż boiska i instalację wodną. Ku zaskoczeniu mieszkańców budowlańcy opuścili stadion i więcej nie pojawili się już w Chodzieży.
Niby będą robić, nie? Dziadostwo jednym słowem.
Był, no co tu dużo mówić, prawie że w opłakanym stanie ten, ten stadion.
Okazuje się, że miasto rozwiązało umowę z wykonawcą prac. Firma nie przedstawiła certyfikatów trawy, która miała być ułożona na zmodernizowanym stadionie. Także jakość wykonanych robót, zdaniem burmistrza, pozostawiała wiele do życzenia.
Właściwie dwa miesiące graliśmy w ping-ponga polegającego na tym, że wykonano część robót. My zwracaliśmy uwagę na ich różną jakość i dopiero nasze żądania, nasze naciski doprowadziły do tego, że nasi inspektorzy nadzoru stwierdzili, że te roboty można przyjąć i można fakturę zapłacić.
Miasto zapłaciło za dotychczas wykonane prace dziewięćset sześćdziesiąt tysięcy złotych. Teraz przyjdzie czas na ogłoszenie nowego przetargu i wybranie kolejnego wykonawcy, który dokończy remont. Burmistrz zapewnia, że mimo tych komplikacji termin oddania stadionu do użytku się nie zmieni. Całość ma być gotowa we wrześniu.